I am getting drunk. Like mine, another thing I forced to be. I am getting drunk, you know me the best, but it's me
I don't know.
Erica's song is out.
There we go. If you don't know the lyrics, you're not my real friend.
If you carry my conscience right into your body. I took a break from my life, completely unowned it. Loved you too hard and stopped growing up how it should be.
It takes me so
I could do it forever if you don't stop me. So stop me. Can that be enough to make us happy?
Bitch.
To make us asking you to stop growing up how it should.
That's so beautiful, the color.
And into me.
Oh, you're gonna let me in, right?
Oh, that's nice.
Byłyśmy pierwszy raz w Republique, francuska restauracja, piekarnia i uwaga, to jest pierwszy croissant w Los Angeles, który smakował tak jak w Paryżu. Był flaky, kruchy, mega maślany. Jeden był z masą migdałową i czekoladą. Ja miałam taki malutki danish z berries i pistacjami i później pączek jakby bombolini, wydaje mi się, że to się nazywa, z takim kremem, trochę ajerkoniak. Jeszcze w środku były brzoskwinie i to był pierwszy croissant w Los Angeles, który smakował jak croissant. So I'm happy. Look, is it smoke or just clouds?
I think it's clouds.
Przyjdę jeszcze do tego miejsca milion razy, bo chcę spróbować normalnego croissanta i chcę kupić bagietkę. Republique, pierwszy dobry croissant w Los Angeles, bo spróbowałam już tak wiele i wszystkie są takie Bułkowate, a ten był flaky. Love.
Yeah, close your window so that you don't get breathe smoke. No.
Rebel.
C V S? Rebel?
Resolution for the mixed reality cameras and sensors to be ability shift. And, and part of what's exciting about the whole space right now is, you know, this isn't like smartphones where you know, companies put out a new smartphone every year and you can almost barely tell the difference between that and the, the one the year before it, living room or a meeting space or office. Um, another thing that I just think is gonna be a much kind of simpler innovation.
Właśnie jadę na kolejną dinner party. Tym razem theme, czyli tematyczna impreza, jest Witch i Halloween. Zrobiłam makaron z pumpkin sauce, spicy pumpkin sauce. Nie jestem jakoś tematycznie ubrana, ale nie wiem, czy miałyśmy się też ubierać, tak szczerze. Ubrałam się po prostu jak na dinner party. Mam taki top siateczkowy, nowy. I dzisiaj wieczorem jeszcze wychodzimy też do baru, bo chcemy trochę świętować mojego e-booka, premierę. I aktualnie się tak wkręciłam, słucham płyty od Taco Hemingwaya nowej. I na początku miałam takie, że a, że nie za bardzo, jakby nie ciągnie mnie, ale później się jakoś tak wkręciłam i niektóre są takie linijki, które tak uderzają mocno, wiadomo. Typu, że stałeś na przystanku, marząc, żeby być kimś innym. I miałam takie, że it's so relatable, bo pamiętam dosłownie, jeździłam do szkoły i zawsze chodziłam na ten sam przystanek i pamiętam, że zawsze musiałam czekać na autobus. Po prostu pamiętam, jak ja się czułam tak stojąc na tym przystanku i jak marzyłam o różnych rzeczach, które chcę zrobić, gdzie chcę się znajdować, jak chcę, żeby wyglądało moje życie. I poczułam się taka zobaczona i zrozumiana. I czym więcej jeszcze słucham tej płyty, tym więcej rzeczy wyłapuję i uwielbiam to. Wydaje mi się, że po angielsku nie mam tak, że jednak jak po polsku słyszę, to łatwiej mi wyłapać. Chociaż w sumie, jak, nie wiem, Olivia Rodrigo. Nie mam pojęcia, gdzie jestem i czy powinnam jechać tędy. Sprawdzę i widzimy się na imprezie. Every Friday night ends with pizza.
It's Saturday.
Oh, true. Niedziela! <laughs> Wczoraj wyszłyśmy i wróciłyśmy o trzeciej w nocy. Wstałyśmy o dziesiątej i miałyśmy dalej rano śmieszny nastrój, więc poszłyśmy na Farmers Market i miałyśmy takie, że a, nowy dzień, jakby jest super, kochamy L A. Ale teraz przyszło zmęczenie. I zrobiło się tak gorąco. Kurczaczki.
Kurczaki.
<laughs> I'm good, yeah.
It's like a call. You say it, I say it. Wherever we are. <laughs>
<laughs> If we're lost in the crowd, we're like, kurczaczki! <laughs> Like, I don't know.
Kurczaki!
Wow. Tak spędzę moją niedzielę. Jestem wykończona. Spędzę w łóżku. Popiszę sobie, poczytam, pooglądam Hannah Montanę. Mam do zrobienia jedno zadanie domowe. Mam teraz różne fazy, że jem na przykład mięso kurczaka przez tydzień, później przez dwa tygodnie nie jem i mam takie, że nie, już nie będę jadła mięsa. Nie wiem dlaczego. I później znowu mam ochotę, jakby moje ciało tak czuje, że mam po prostu ochotę na mięso. I znowu kupuję, robię. Teraz właśnie kupiłam jedną paczkę i zrobiłam go w sosie. Miód, chili, olej sezamowy i płatki chili. I później mam sałatkę jarmuż, rukola, ogórek, batat, kimchi. Zrobiłam sos na bazie tej wody z kimchi, prażone migdały, awokado. To jest coś, czego potrzebuję.
Reason I didn't tell you about the party is because You didn't want me there? I mean, the first time I saw the chocolate fountain, I poured about half of it into my purse.
One year anniversary of living together! Miałam dzisiaj swój pierwszy egzamin w klasie. Pisaliśmy esej. Wróciłam ze szkoły, miałam zajęcia do szesnastej i uznałam, że dzisiaj zrobiło się ogólnie w Los Angeles chłodniej, ale i tak jest słońce, za dwa dni ma być trzydzieści stopni znowu, ale wszędzie są rzeczy pumpkin spice, pumpkin season i już w ogóle wszyscy mówią o Halloween i w co się będą przebierać. Dlatego uznałam, że upiekę sernik, który jest w moim e-booku creme brulee w wersji pumpkin. Więc jeżeli ktoś ma e-booka, to powiem, co zrobić, żeby zrobić pumpkin cheesecake creme brulee. Zrobię w ramach celebracji e-booka i też dla nas i myślę, że to jest taki jesienny przepis i chcę właśnie wypróbować, jak wyjdzie. Sernik robię na bazie ciasteczek speculoos, ale można użyć jakiekolwiek się chce, a sam sernik jest na bazie cream cheese. Jestem tak szczęśliwa, że on wyszedł i chcę podziękować każdemu, kto kupił e-booka, bo jest to niesamowite, to jak wspieracie mnie, moją działalność.
Dzisiaj jest właśnie poniedziałek i sobie planowałam ten tydzień i miałam takie, że wow, nie wiem, co mam robić, bo szczerze przez ostatnie miesiące jakby ten e-book konsumował wszystko. Dopóki nie wypuściłam go, to zawsze siedziałam nad nim, jakby co mogę udoskonalić, próbowałam jakieś przepisy albo coś nowego, albo dodawałam, robiłam więcej przepisów niż w ogóle planowałam, zamierzałam. Jakby cały czas go udoskonalałam i wiecie, tak da się w nieskończoność, więc jak on wyszedł już, to miałam takie wow, nie wiem co zrobić, że mam więcej czasu i wiem, że sobie zrobię na chwilę jakąś taką przerwę, żeby się tak wynudzić, wyszaleć, wiecie, trochę pożyć, trochę tak odetchnąć, ale za chwilę też planuję wrócić do mojego angielskiego kanału i chcę też tutaj robić trochę wymieszany content. Chcę, żeby były weekly vlogi, ale też chcę coś nowego, chcę robić jakieś fajne rzeczy, które są w L A do robienia i też bardzo mi zależy, żeby jakby dalej się rozwijać w tworzeniu, w nagrywaniu filmów i jeszcze bardziej udoskonalić się w storytelling i w nagrywaniu choćby tutaj weekly vlogów. Jakby edytowanie to jest moja ulubiona część i nagrywanie, jakby cały ten proces uwielbiam. Masło. <laughs> Ma być trzysta osiemdziesiąt gramów serka, więc dam sto dziewięćdziesiąt serka i sto dziewięćdziesiąt puree. Ma to sens? Ma to sens. Oglądam teraz Hannah Montanę. Jestem tak wkręcona, dostałam Disney Plus od mojej siostry. Taki powrót do dzieciństwa, taka nostalgia, że to jest niesamowite. Hannah Montana jest całkiem niezła. Jakby to, co oni tam mówią, to jest wszystko dobrze przemyślane. Bo oglądałam jakiś czas temu Czarodziei z Waverly Place i miałam takie, że jakby to nie jest aż tak wciągające. Dalej jest super, ale w porównaniu do Hanny to bym powiedziała jakby, że Hannah jest lepsza, bardziej przemyślana i mam wrażenie, że to jest bardziej jakby serial, że ciągnie się coś przez jakby odcinki. Boję się, że zostanę zhejtowana, że mówię źle o czarodziejach. Jakby Alex Russo w Czarodziejach jest taka sassy, to co ona mówi do swoich rodziców. Ja to później oglądałam i wiem, że jak byłam mała, to też jakby ja byłam dosyć sassy, bo Selena to oczywiście była moja number one gwiazda. Na pewno mnie jakoś ukształtowała. Tu mamy te ciasteczka i dociskamy, żeby uformować spód. Zrobię to tutaj. Odkładam do piekarnika do wysuszenia. Robimy challenge. Muszę zrobić to ciasto w sześć minut, bo tyle jest spód w piekarniku. Ta miska jest zdecydowanie za mała. <laughs> Zrobiło się już ciemno. Miałam ten e, sernik zrobić w sześć minut. Dzwoniła do mnie Hailey i rozmawiałyśmy przez pół godziny o imprezie, jak poszłyśmy w piątek, ponieważ poznała ona tam e, jednego mężczyznę. Nie będę zdradzała, ale musiałyśmy wszystko przegadać. Muszę jeszcze wlać śmietankę. Wydaje mi się, że zrobię też takie małe serniczki i to są w ogóle te formy, w których piekłam mini torty, mini cakes z, w e-booku, więc można je dostać na Amazonie, na Allegro, dziesięć centymetrów średnica. Kupi się raz i można robić torty w nieskończoność.
Okej, okej. To była najbardziej stresująca rzecz, jaką zrobiłam w życiu. Wróciłam ze szkoły i tak wygląda serniczek. On musiał być w lodówce przez całą noc. To jest najważniejszy punkt. I będziemy go próbowały razem z Eriką wieczorem.